Dla nieskończonej chwały Bożej, jeden z najbardziej znanych w pallotyńskim świecie e, haseł, ad infinitam Dei gloriam, to Pallotti lubił powtarzać, bo był człowiekiem, który nie zaspokajał się byle jakością, był człowiekiem, który nie zaspokajał się ochłapami. W jego życiu były naprawdę nieskończone pragnienia. Ja to mówiłem zresztą w pierwszej konferencji, że on miał takie Boże A D H D. Jakby nie wystarczało mu to, co było, chciał więcej. I to było cudowne w Pallotti. Mnie to bardzo inspiruje, żeby nie zadowalać się tym, do czego w tym momencie życia doszedłem, tylko chcieć więcej, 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 nieskończenie więcej. No. I tak myśląc o tej konferencji, zadałem sobie pytanie, jak to robić? Jak to robić, żeby to w moim życiu też się działo, żeby to, co o Pallottim mówię, nie było tylko takim zachwycy, zachwytem nad świętym, że on tak miał, fajnie, że tak miał, ale ja tak nie mam, bo jest poniedziałek i nic mi się nie chce. Jakby... I ten tydzień formacji dał konkretne wskazówki, pięć takich konkretów, które myślę, że pomagają sprawić, że również moje pragnienia staną się bardziej szerokie, może nieskończone. Więc jak to robić, żeby moje życie było dla nieskończonej chwały Bożej? Pierwsza rzecz. Ciągle chcieć i to robić, Boga poznawać. To znaczy, jakby, broń Boże, żeby zatrzymać się kiedyś w takim momencie, trochę o tym wczoraj też mówiłem na, na homilii, zatrzymam się w takim momencie, że ja powiem, ja już Boga znam. Myślę, że jeśli ktoś do takiego momentu dochodzi w życiu duchowym, że może powiedzieć, ja znam Boga, wszystko, to jedyne, co on zna, to kłamstwo. Jakby Pan Bóg jest totalnie nieograniczony, jest totalnie ponad wszystko to, co do tej pory o Nim powiedziałeś i będzie cię ciągle zaskakiwał. I chodzi o to, żeby ciągle chcieć Go poznawać. By mieć tam z tyłu głowy, Pan Bóg jeszcze nie jeden raz mnie zaskoczy. Chciałbym się dać Mu zaskoczyć. Tak jak po pięćdziesięciu latach małżeństwa twój chłop może cię zaskoczyć, jaki jest głupi albo mądry, tak samo, tak samo Bóg potrafi zaskoczyć, jaki On jest, jak działa. Jak się nawracamy, pierwszy raz w życiu naprawdę spotykamy w życiu Jezusa, no to mamy taki efekt wow, nie? Wow, Panie Jezu, jaki Ty jesteś, ile Ty potrafisz i w ogóle kocham Cię, będę nawracał pingwiny dla Ciebie, pojadę nawet tam. A potem przychodzi taka pokusa, żeby przestać się rozwijać, bo wszystko staje się takie płaskie, takie to wszystko opada. To jest bardzo konkretna pokusa, że ja już nie chcę Pana Boga poznawać, że ja już zamykam się w twierdzeniu, że wszystko o Nim wiem.
Kochani, różne etapy naszego życia zapraszają do tego, żeby Pana Boga, Pana Boga poznawać inaczej, z innej strony. Dzisiaj masz tak, za dziesięć lat, jak będziesz starszy, albo głupszy, albo mądrzejszy, to Bóg będzie zapraszał cię do innych rzeczy. Będziesz na Niego patrzeć inaczej. Więc kochani, naprawdę, póki tutaj łazimy po tej ziemi, to będziemy ciągle się zaskakiwać. Tylko broń Boże, żeby w głowie sobie nie zamknąć furtki do poznawania Boga, żeby ciągle tak chcieć. I Pallotti o tym mówił, pisał. Nie znam Ciebie na tyle, na ile powinienem Cię znać. Bo gdybym Cię znał tak, jak powinienem Cię znać, byłbym całkowicie Twoim. Żyłbym tylko dla Ciebie, tylko dla Twojej największej chwały i dla większego uświęcenia wszystkich dusz. Pallotti wiedział, że jeszcze Boga nie ogarnia i ciągle chciał Go poznawać. Wierzyć to znaczy ciągle Boga poznawać. Może na nowo, może inaczej, na pewno bardziej. Kolejny konkret. To nie robić z siebie pępka świata. Nie robić siebie w swoim głoszeniu Jezusa, w swoim byciu w Kościele, złotego cielca, którego inni powinni adorować, bo wtedy nasze pragnienia się wcale na chwałę Bożą nie rozwijają. Jest taka pokusa, szczególnie wtedy, kiedy ty widzisz, że Bóg przez ciebie działa i nie jesteś w stanie nawet już temu zaprzeczyć, taka pokusa, skoro On działa, to znaczy, że ja jestem mocny, święty i, i nie wiadomo jeszcze jaki, nie? Że kurde, to mnie powinni ludzie adorować. To ludzie powinni przychodzić do, do duszpasterstwa dla Freitaga, nie? Po prostu on jest taki zajebisty, po prostu Jezus przy nim to nic. I jest to pokusa, nie? Żeby coś takiego tworzyć, tworzyć sektę. Nie robić siebie pępka świata. Pallotti pisał, starajmy się czynić wielkie rzeczy na chwałę naszego Stwórcy i przypominajmy sobie, że Boża łaska nas uświęca i może uczynić świętymi. Bardzo ufam, że nasz Ojciec Niebieski napełni nas tą łaską. Ojciec napełni, a nie ja sam siebie. Głoszę Jezusa, jestem przy Nim, mówię o Nim innym, bo robię to po prostu dla Niego. To jest trochę tak jak, nie wiem, macie fajną relację w życiu, macie fajnego przyjaciela i po prostu aż czasem was tak rwie, żeby powiedzieć innym, słuchaj, ale ten, nie wiem, Karol albo nie wiem, Henryk, jaki on jest świetny. Słuchaj, mam takiego przyjaciela, w ogóle jaki cudny człowiek, trochę dziwny, ale taki cudny, chciałbym ci o nim opowiedzieć. Głoszę Jezusa, bo zależy mi na tym, żeby inni doświadczali też tej przyjaźni. Z Jezusa robić pępek świata, za przeproszeniem, a nie z siebie samego. Wiadomo, różnie to wychodzi, ale jeśli sobie też z tyłu głowy założysz, że nie o ciebie chodzi, Że chodzi o to, żeby to On był w centrum, to twoje pragnienia też będą szersze. Trzecia rzecz, kto wie, czy nie jedna z najważniejszych, żeby twoje życie było dla nieskończonej chwały Boga, żeby On w twoim życiu czynił wielkie rzeczy, to pamiętaj, że On daje ciągle i daje za nic. Wszystko jest łaską. Kochani, jakby to naprawdę się przebiło nam do serca, że wszystko jest łaską. Nie musisz zasługiwać na boską protekcję, uwagę, miłość, bo to już masz. Wszystko jest łaską. Na nic nie musisz zasługiwać. Dlaczego Pallotti był takim wariatem? Bo on wiedział, że wszystko jest łaską. Że on nie musi tracić energii na to, żeby Boga przekonywać, kochaj mnie. Nie patrzcie, ile my czasem energii tracimy na to, żeby ktoś dobrze na nas popatrzył, dobrze o nas pomyślał. Ja sam to czasem robię i Boże, ile ja tracę energii na to. Albo nawet na samo myślenie, nie? Co oni o mnie myślą? A nie, jakby idziesz pod plebanię, spotykasz ludzi dziwnych, nie? Ty jesteś sam dziwny, co oni o, o mnie pomyślą. Yy, wszystko jest łaską. Chęć zapracowania na niebo, ona zamyka nas na doświadczanie tego nieba już teraz. Pallotti był tego świadomy, że Bóg kocha nieskończoną miłością, a nie miłością, która kończy się wtedy, kiedy kończą się moje zasługi. Dlatego był takim wariatem. Jakby tak, jakby tak naprawdę codziennie wstawać z myślą, wszystko jest łaską. Nic nie muszę robić, żeby Bóg mnie kochał. Czwarta rzecz. Może nawet jeszcze ważniejsza niż ta poprzednia w sumie. Tak jak myślę o różnych spotkaniach ostatnich tygodni i rozmowach z ludźmi, i Pallotti też o tym mówił, że nieskończoną chwałę Bogu w moim, Bo-, Bożą w moim życiu e, przynosi pokochanie własnej słabości. W podręczniku jest to nazwane pokora i ufność. Pokora, mamy różne pomysły na to, na to, na to, czym jest pokora. Pokora, kochani, to jest prawda. To jest przyjęcie prawdy o sobie. Nie tylko to, że Bóg mnie kocha nieskończenie, że stworzył mnie cudownie, że jestem w centrum Jego uwagi, ale też prawda o tym, że jestem człowiekiem słabym. Że jestem człowiekiem, który te Boże dary w różny sposób czasem marnotrawi, że jestem marnotrawnym synem, który bierze wszystko, co daje Ojciec i to przepuszcza, sam się puszcza i kompletnie nie ogarnia. Pokora, pokochać swoją słabość. Jakbyśmy tak czytali więcej pism Pallottiego, to, to w ogóle bardzo mocno pobrzmiewa w, w jego pismach, głoszeniu. Jakby Pallotti No może ktoś, jakiś psycholog jakby czytał, to by powiedział, że miał jakąś nerwicę. Ale Pallotti dużo mówił o swojej słabości. Może trochę przesadzał, ale jednocześnie samo to, że ją zauważał, to już było, myślę, że bardzo pokorne. Pokora to przyjęcie faktu, jestem słaby, a Bóg wtedy mówi, no i co? I tak będę działał. Będę działał w tobie, będę działał przez ciebie, bo On nie uzależnia swojej miłości, mocy od tego, czy ty jesteś słaby, czy nie słaby. I tutaj też jest kwestia naszych pragnień. Pokora to też przyjęcie tego, że pewnych rzeczy nie potrafię, choćbym chciał. Pallotti pisze: O Boże, jakże ograniczone są nasze siły. Pocieszmy się jednak, że najdobrotliwszy Bóg znajduje upodobanie już w samych naszych pragnieniach, a więc przez nie już składajmy Mu hołd uwielbienia. Chciałbym dzisiaj kochać. Nie potrafię. Chciałbym. Naprawdę bym chciał. Chciałbym patrzeć na ludzi z większą cierpliwością. Chciałbym, widząc, że ktoś czegoś nie ogarnia, patrzeć lepiej. No a nie potrafię, nie? Ale przynajmniej chcę. I to już jest przestrzeń, w której Pan Bóg może działać. Pokora to jest przyznanie się, że chcę, a jeszcze nie umiem, ale się mogę nauczyć. Pokora to jest przyjęcie siebie z tym wszystkim, o czym powiedziałem przed chwilą. I ostatnia rzecz. Nieskończona chwała Boga jest do osiągnięcia w moim życiu wtedy, kiedy ja naprawdę chcę dobra i to jest mój priorytet, a nie to, jak coś zrobię, czy się wszystko uda, czy nie. To znaczy, głoszę Jezusa, jestem z Nim i chcę tego dla Niego samego, a nie po to, żeby jakieś wielkie rzeczy się działy, żeby ludzie mnie chwalili, bo mam takie, a nie inne środki. Pallotti robił, co mógł i się nie przejmował tym, czy starczy mu na tą, czy tamtą akcję, tylko po prostu swoje robił. Mówi: Panie, to dla Ciebie, to Ty się martw. Ja tutaj, wiesz, chcę Twoją chwałę głosić. I wtedy jakoś cudownie wszystko się ogarniało. Ja osobiście tu w tym nie dorastam, nie? Jak mamy, mamy jakieś wielkie eventy przed sobą, to mój mózg od razu wszystko chciałby mieć dopięte na ostatni guzik. Nie? Jak jakaś jest wielka akcja, nie mam w tej chwili pieniędzy, ja już mam nerwicę wewnętrzną, nie? A potem sobie myślę, to co mówił Pallotti, niech nikt nie bierze się do stosowania środków apostolskich, gdy brak podstawowego, niezbędnego pragnienia, aby we wszystkim poprzez wszystko objawiła się chwała Boża. Jeśli chcesz, żeby Pan Bóg w twoim życiu działał, to nie musisz się martwić. To On się będzie martwił. To On będzie działał. Więc jak jest dobra motywacja, to potem jest Boża akcja. To tak działa. Jeśli robisz pewne rzeczy z motywacji, że to dla Ciebie, Panie, to, to pyknie. Pięć takich konkretów Pallottiego, a takie pytania dla ciebie do rozkminy, do rozważenia na potem może. Wracając do tego, co mówiłem przed chwilą, pierwsze pytanie. Jeśli masz go ciągle poznawać, to czy może się już nim trochę nie znudziłeś? Może się nudzisz? A dlaczego się nudzisz Bogiem? Druga rzecz. Jeśli nie masz robić z siebie pępka, to zadaj sobie pytanie, czego nie wykorzystujesz. Jezusa, nie pępka. Czy nie jest tak, że Jezus stał się twoim źródłem dochodu, e, źródłem tylko radości? Czy nie jest tak, że Jezus tylko zaspokaja twoje potrzeby? Trzecie, pamiętając, że wszystko jest łaską, czy przypadkiem nie chcesz kupić Jego miłości? Czy nie jesteś taką starą babką z wózkiem, która lata na targ codziennie? No to latasz do kościoła z takim wózkiem i próbujesz kupić, kupić Jego miłość. I ciągle ci nie starcza. Bo się okazuje, że się nie da kupić. To taka cena, że się nie da. Więc po co próbować w ogóle? Nie? Czy w twoim życiu duchowym ty nie próbujesz zasłużyć na miłość? Czwarte, gdy, kocha, gdy masz kochać swoją słabość, czy znasz swoje braki i czy się na nie godzisz, albo jeszcze inaczej, czy chciałbyś się na nie zgodzić? To jest trudne. Ja się uczę ciągle. Ja się nie chcę godzić na moje braki. Jak już mnie przypili w życiu, to wtedy już muszę. To wtedy jest niezła lekcja. Ale czy chciałbyś pokochać swoją słabość? Nie, że udawać, że jej nie ma, ale tak przyjąć siebie z tym, pamiętając, że Bóg jest większy od tego. I piąte, jeśli głosisz Jezusa dzisiaj jakoś, to czego szukasz, jeśli Go głosisz? Czego tak naprawdę szukasz? Czy chciałbyś bardziej szukać Jego samego, jakby szukać Jego chwały, szukać tego, żeby twój przyjaciel yy, czuł się dobrze, bo jest zaproszony, bo zapraszasz do relacji z nim. I to takie konkrety. I to by było, myślę, że na dzisiaj tyle. Amen.